Znajoma Jaskra. Ma na imię Bea. Jest kelnerką w Złotym Jesiotrze. To ona skontaktowała mnie z Jaskrem. Chcę jej podziękować, dużo wtedy ryzykowała.
Czemu ryzykowała?
Miałam wtedy na karku straż świątynną. Już za sam kontakt ze mną mogła zostać wychłostana.
Zawsze się musisz w coś wpakować.
No to po tobie.
Daliśmy ci szansę, trzeba było z niej skorzystać.
Pluję na wasze szanse.
Pożałujesz, krowo.
Więcej kurtuazji, mówisz dodamy.
Nie wtrącaj się, to nie twoja sprawa.
Wyciągajcie broń, miejmy to już za sobą.
Czy co?
Chcecie ją skrzywdzić, ja na to nie pozwolę. Potem będzie kłótnie, udowadnianie, kto jest mocniejszy. Nie mam na to czasu. Wyciągajcie miecze.